Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić ciasto z malinami. E, ciasto z malinami na biszkopcie. I już Wam mówię, co będziemy potrzebować. Pierw zrobimy biszkopt i do biszkoptu będziemy potrzebować pięć średnich jajek w temperaturze pokojowej. Do tego będzie potrzeba dziewięćdziesiąt gramów mąki pszennej, tortowej, e, e, tortowej takiej zwykłej mąki już przesianej. Do tej mąki dodam pół łyżeczki proszku do pieczenia. No, tak. I proszek już nam nie będzie potrzebny. Wymieszajmy. Będzie nam potrzebne trzydzieści gramów budyniu śmietankowego bez cukru, sto gramów cukru zwykłego i to wszystko. I to będziemy ze sobą ubijać. Do jednej masy będzie nam potrzebne, mam tutaj siedemset pięćdziesiąt gramów jogurtu. Jogurtu o smaku malinowy, malinowej, o smaku tarty malinowej, ale może być to jakikolwiek inny jogurt malinowy. Ma ta, mój ma taką konsystencję, jest gęsty. I najlepiej właśnie, żeby taki jogurt był. Gęsty jogurt malinowy. Do tego jogurtu malinowego, tak jak mówiłam, mam trzy opakowania, bo jedno opakowanie jest dwieście pięćdziesiąt gramów. Będziemy potrzebować e, dwie łyżeczki i ja już to sobie tutaj zrobię, tylko nie mam gdzie. Słuchajcie, dwie łyżeczki żelatyny. O, jedna łyżeczka, tak, i druga łyżeczka. I to zalewam w odrobinie zimnej wody, żeby napęczniało. Odrobina zimnej wody, tak aby tylko pokryło żelatynę i niech to nam pęcznieje. Odstawiamy. Do tego też będziemy potrzebować zwykłą galaretkę. Ja mam galaretkę przezroczystą. Jaki smak sobie wybierzemy, to wszystko jedno, może być też bezsmakowa, przezroczysta. Ona jest oczywiście z cukrem i tu jest siedemdziesiąt jeden gramów. Będziemy potrzebować też około trzydziestu na następną warstwę, około trzydziestu gramów malin. Kilka malin odłóżmy sobie od razu ładnych do przystrojenia. Będziemy też potrzebować jedną galaretkę o smaku malinowym, siedemdziesiąt pięć gramów, to jest galaretka z cukrem.
I na sam wierzch, żeby przystroić, ja będę używać bitej śmietany. Śmietany będziemy potrzebować dwieście gramów schłodzonej w lodówce i dziewięć gramów taki śmietan fix. Wszystko jedno z jakiej firmy. Jeden po prostu do dwustu gramów e, śmietany trzydziestki. Latem bym wolała, żebyście sobie wzięli śmietanę trzydziestkę szóstkę, jest bardziej stabilna. Jeżeli czymkolwiek innym jeszcze przystroicie, to jest we, w, tak jak tylko Was fantazja poniesie. I zaczynamy od biszkoptu. pięć średnich jajek, wsypuję sto gramów cukru zwykłego i będę ubijać do białości nawet około dziesięciu minut. W międzyczasie włączyłam sobie już piekarnik na sto siedemdziesiąt stopni, grzałka góra, dół. Jajka mamy ubite. Nie da się tego zrobić po prostu szybciej. Także dziesięć minut trzeba ubijać na najwyższych obrotach. Dwie mąki ze sobą, dwie mąki, mąkę i tu też, bo to jest mąka ziemniaczana i budyń łączymy ze sobą. Tak. Piekarnik już mi się nagrzał. sto siedemdziesiąt stopni, grzałka góra, dół. Blaszkę mam już przyszykowaną, wyłożoną na dole papierem do pieczenia. Wymiary blaszki to dwadzieścia siedem na osiemnaście centymetrów. Może być też blaszka troszkę większa, po prostu ciasto będzie troszkę niższe. Raczej mniejszej blaszki bym nie dawała. I teraz delikatnie mieszając, mieszamy z naszą mąką. Starajmy się mieszać do samego spodu i mieszamy tylko do wymieszania składników. Przekładamy ciasto do blaszki, wyrównujemy.
I będziemy piec około trzydziestu minut, sprawdzając na sam koniec po około dwudziestu minutach, dwudziestu pięciu, czy patyczek jest suchy. Sprawdzamy ciasto na środku. Do tej napęczniałej żelatyny dodajemy niedużo wody. W wrzątku, przed chwileczką się gotowało, niedużo, troszeczkę, tak abyśmy tylko mogli naszą galaretkę, e, jak to się nazywa, rozpuścić. I wymieszajmy i odstawmy, żeby nam wystygła. Minęło u mnie dwadzieścia pięć minut, tyle było ciasto w piekarniku. Później wzięłam, otworzyłam, dziesięć minut było przy uchylonym. I proszę bardzo, gorący biszkopt tak wygląda. Ja za dziesięć piętnaście minut, jak on troszkę przestygnie, okroję go nożem i pozwolę mu wystygnąć. E, gdyby przez ten czas wasza galaretka zaczęła tężeć, nic się nie bać, po prostu później wstawić ją na piętnaście dwadzieścia sekund do mikrofali, ale nie dłużej, żeby się ona nie zagotowała. Ewentualnie można wziąć dużą miskę, nalać wrzątku i wstawić tak, żeby tu nam się nie nalało, do wrzącej wody i ona też się fajnie rozpuści. Także widzimy się, jak wystygnie mi biszkopt. No i biszkopt mój już przecięłam. Przecięłam takim urządzeniem, o, taką struną. I teraz tak, podpowiadam paniom tym, które nie wiedzą, że przed przyłożeniem struny tutaj nacinamy sobie nożem na odpowiednią wielkość, bo przecinamy na pół i dopiero wtedy wkładamy strunę i w ten sposób piłujemy. Jeżeli tego, jeżeli nie przetniemy tutaj nożem, będzie nam trudno y, później poprowadzić naszą tą strunę. I na samym końcu też sprawdzamy, delikatnie palcami przytrzymujemy, żeby struna przecięła y, boki, bo ona najgorzej się po prostu tym strunowym takim nożem tną. Y, biszkopt, który ma jeden dwa dni, przecina się łatwiej niż taki jak ten, który jest świeżo upieczony. I teraz tak, świeżo upieczony biszkopt, tak jak mój jest, ja nie będę niczym nasączać, ponieważ on jest bardzo wilgotny.
Ciasto będzie jutro jedzone, także nie potrzebuję niczym nasączać. Gdybyście mieli biszkopt, który upieczony był dwa dni wcześniej, albo ciasto ma być dwa dni później podane, to ponczem trzeba nasączyć troszkę biszkopt. Jaki poncz? Może być to jakikolwiek syrop, yy, przykładowo yy, od, yy, z kompotu, ale może być to zwykła herbata z cytryną. I już mówię, ja go przecięłam i teraz tak. Ta sama blaszka, którą miałam. Tutaj jest papier do pieczenia i rant cukierniczy. Nie wiem, czy to widać. O, jest taki wyższy od blaszki, w której piekłam biszkopt. I teraz wierzch naszego biszkoptu to był tu. On teraz idzie na dno. Ja nigdy nie obrywam tego, tej skórki, ponieważ ona bardzo fajnie trzyma yy, spód ciasta. Także wierzch jest teraz spodem. Odkładam. Tak. Tutaj mam nasze te jogurty malinowe. One są w temperaturze pokojowej. Jeżeli ktoś ma wprawę yy, i będzie chciał to zrobić szybciej, to mogą być to jogurty wyciągnięte z lodówki, ale wtedy trzeba mieć wprawę. Jeżeli któraś z Was nie ma wprawy, więc lepiej, jeżeli użyjecie jogurty w temperaturze pokojowej. Tak, tutaj mam tą galaretkę z żelatyną. Mi troszkę przystygła, wsadziłam na piętnaście sekund do mikrofali, z powrotem zrobiła się płynna, ale jest letnia, ona nie jest gorąca. I bierzemy coś takiego, ewentualnie robot, i będziemy lać stróżkiem i mieszać. Żelatynę żeśmy wlali. Ma to konsystencję taką lejącą. Niestety musimy chwilkę poczekać, aż zacznie tężeć, zanim wylejemy na nasze ciasto. Jeżeli tego nie zrobimy, to y, nasz jogurt wsiąknie w ciasto i będzie to brzydko wyglądać. Także mieszamy. Gdyby okazało się, że jest u Was lato, jest ciepło, to wsadzamy na chwilę do lodówki. To będzie troszeczkę szybciej.
Kiedy jogurt już z naszą galaretką i żelatyną zacznie tężeć, to wylewamy na nasz biszkopt. O, już prawie jest zastygnięty. Fajnie. Troszkę zostawimy, żeby posmarować wierzch następnego biszkoptu. O. Dobra. I teraz spód naszego biszkoptu będzie naszym wierzchem. O. Musimy tak porobić, poprzyciskać. O. Żeby wszystko się przykleiło tam, żeby wyszły pęcherzyki powietrza. Widzicie? Czekajcie, może troszkę obniżę. O. Może zrobię tak, będzie lepiej. O. Dobra, widać. I teraz to, co zostało, smarujemy taką cienką warstwą. Chodzi tylko o to, że jak będziemy kłaść galaretkę z malinami, żeby ona nam nie wsiąkła w biszkopt. Więc smarujemy bardzo taką... O. I tu w te wszystkie szparki też właśnie wkładamy. O. I jak żeśmy już zalali, widzicie tutaj boki? A, to chyba nie wiem, czy widać. Ech. Tu przy samych tych rantach musi być cały ten nasz jogurt z żelatyną, bo później jak wylejemy galaretkę, żeby on nam się nie wlał pod spód. O. Tak. I wsadzamy, aż masa ta jogurtowa nam zastygnie. Dwie, trzy godziny. Wszystko zależy od temperatury. Ciasto wstawiliśmy do lodówki i będziemy robić teraz galaretkę na wierzch na ciasto. I już Wam mówię, są dwie opcje. Jedna opcja bardziej słodka, to znaczy rozpuszczamy dwie galaretki z cukrem, każda siedemdziesiąt pięć gram w osiemset mililitrach wody i będziemy później wylewać. I jest druga opcja, którą wybieram ja, jest to opcja mniej słodka, dwieście mililitrów zimnej wody.
I do wody dajemy dwie łyżeczki takie czubate żelatyny i czekamy, aż żelatyna, około pięciu minut, aż żelatyna nam spęcz-, spęcznieje. Za ten czas ugotujmy sobie e, ciepłą wodę. No, żelatyna już nam napęczniała. Wsypuję galaretkę, siedemdziesiąt pięć gramów z cukrem. O. I zalewamy galaretkę pół litra wrzątkiem. Zmieniłam naczynie, bo niestety pół litra wrzątku, wrzącej wody mi się nie zmieściło. I teraz wymieszamy galaretkę porządnie i czekamy, aż galaretka nam troszkę ostygnie. Ciasto właśnie wyciągłam z lodówki. Ono jest fajne, bo jest zimne i już ładnie zastygło. Odkładamy sobie troszkę malin, a resztę malinek układamy na ciasto. Maliny ułożone, troszkę malin odłożyłam do przystrojenia i taką przestudzoną galaretkę polewamy na te zimne ciasto. Pod spodem jest masa jogurtowa, która nam zastygła. Nie wylewamy wszystkiego. Wlewamy tylko troszeczkę, aby nasze maliny nam się przykleiły. I wsadzamy do lodówki na chwilę, żeby nam e, zastygło. W ten sposób maliny nam nie wypłyną, gdy zalejemy resztą galaretki. I wkładam z powrotem do lodówki. No i ciasto wyciągłam. Teraz już malinki się trzymają bardzo dobrze, bo się przykleiły. Powiem Wam, że tutaj w jednym miejscu troszkę mi przeciekło, więc jednak dokładnie nie wysmarowałam tą masą jogurtową. I w tym miejscu troszkę pociekło. Ale to nic nie szkodzi. I teraz wylewamy galaretkę.
O. Najlepiej, żeby wszystkie maliny były przykryte galaretką. Jeśli nawet nam się nie przykryje, to próbujmy je zanurzyć, bo wtedy one e, będą po prostu takie ładniejsze, jak zastygnie nam galaretka. O, ja trochę je podociskam. Tak. I wkładamy do lodówki, aż zastygnie. O, i po kilku godzinach, słuchajcie, wyciągłam. Chcę Wam przybliżyć. Powiem Wam, że miałam tutaj dać mm, bitą śmietanę y, z tym takim y, śmietanofiksem do, do, do bitej śmietany, ale powiem Wam, że on wyszedł tak piękny, że naprawdę szkoda mi dawać tutaj bitą śmietanę. Więc y, jedynie co dam, to mam takie, słuchajcie, takie listki. O, to są takie w, y, kupione w internecie do ciasta, do strojenia. To jest coś takiego jak opłatek, o coś takiego. Także przystroję tylko takimi listkami zielonymi. E, kupiłam, to już kiedyś pokazywałam na kanale też, to są takie motylki. Naprawdę takich rzeczy różnych do przystrajania jest naprawdę dużo i one nie są drogie. E, na znanym aukcyjnym portalu kupiłam. I teraz e, oczywiście biorę i ściągam ten, o, tak, delikatnie ściągnę rant ten cukierniczy. Gdyby Wam nie chciał odejść rant cukierniczy, tutaj delikatnie można suszarką do włosów e, posu- e, odsuszyć i on też ładnie zejdzie. Dobra. Także delikatnie ściągamy. Rant ściągnięty, ciasto jest stabilne, nic się nie, nie dzieje, będzie można ładnie pokroić. Ale pierw oczywiście zdjęcia. Zdjęcia zrobione. I teraz pokroimy, zobaczymy, jak wygląda w środku. O.
Proszę bardzo, tak wygląda w środku. Można kroić na mniejsze kawałeczki, wszystko tu jest stabilne, nic się nie rozwala. Pachnie pięknie i też tak smakuje. Zaraz muszę sobie kawałeczek ukroić. Mam tam ten. O. I już Wam mówię. O, można kroić naprawdę malutkie kawałki, nic się nie dzieje. Pyszne. Nie jest takie słodkie, tylko tak jak mówiłam. Jeżeli biszkopt będziecie pie- piekli wcześniej, to musicie sobie biszkopt nasączyć jakimś ponczem. Ale tak jak mój biszkopt był dzisiaj pieczony, no i dzisiaj widzicie, już będziemy jeść, to naprawdę biszkopt nie, mm, jest bardzo wilgotny. Mm, pyszne. Także polecam. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, więc Wam nie ominie Was żaden inny fajny przepis. Jak Wam się przepis podobał, dajcie łapkę w górę albo serduszko. No, także do zobaczenia. Ja będę zajadać. Pa, pa!